Urodziny ma Walery Kryworuczenko. 19 w poniedziałek Zuzia Molenda i Walenty Kapciak. 21 środę Małgosia Czesnowska, a 23 w piątek Zdzisław Piotrowski. 24 sobota Olek Felskowski. Więc dla Was, kochani, wszystkiego najlepszego, dużo błogosławieństwa Bożego i chciałam Wam zostawić werset z Pisma Świętego. Psalm 27, werset 5. Powierz Panu drogę swoją, zaufaj Mu, a On wszystko dobrze uczyni. Dziękuję bardzo. A jeszcze tutaj.
Jeszcze chciałabym też dodać parę słów od siebie. Będę czytać, <laughs> pomartwię się. Więc witajcie, kochani. Доброго дня, дорогі! Chciałabym dodać kilka słów od siebie. Będę mówić zarówno po polsku, jak i po ukraińsku. Хочу додати кілька слів від себе, говоритиму польською та українською, щоб всі розуміли. Przede wszystkim chcę podziękować Bogu za życie po raz kolejny i dziękuję Mu każdego dnia za wszystko, co mam. Насамперед, я хочу подякувати Богу за життя ще раз і кожного дня дякую Йому за все, що маю. Po raz pierwszy od 5 lat mieliśmy ogromną przyjemność gościć bliską osobę z Ukrainy. Odwiedził nas pradziadek naszego syna Dawida. Вперше за 5 років ми мали велику приємність приймати близьку людину з України. До нас приїхав прадідусь нашого сина Давіда. 5 maja nasz synek obchodził swoje 5 urodziny. Był piękny, wyjątkowy dzień. 5 травня наш синочок святкував свої 5 років. Це був чудовий і особливий для нас день. Dziś natomiast, 18 maja, swoje urodziny obchodzi nasz ukochany dziadek Валерій Криворучко. А сьогодні, 18 травня, святкує свій день народження наш прадідусь Валерій. Ma dzisiaj 17 lat. 17, rozumiecie? Oczywiście żartuję. <laughs> Jeśli przestawić cyfry, to łatwo się domyślić, że swoje maje urodziny świętuje 71 urodziny. Йому сьогодні 17. Звичайно, жартую, якщо переставити цифри, легко здогадатися, що йому 71. Szczerze mówię wszystkim, wiek to tylko liczba. Prawdziwe życie zaczyna się w sercu, w waszym sercu. Najważniejsze jest to, jak się czujemy i jaką mamy radość w duszy. Щиро кажу всім, вік – це лише цифра. Справжнє життя починається в серці. Найголовніше, як ми себе почуваємо та яку радість маємо в душі.
Z całego serca gratuluję i życzę, aby Bóg prowadził Cię, dziadku, jeszcze przez wiele kolejnych lat i to podwójnie. Від усього серця вітаю і бажаю, щоб Бог тебе вів ще багато-багато років і навіть удвічі більше. Dziękujemy także wszystkim naszym rodzicom i dziadkom, i teraz mówię nie o swoich, a o całym Kościele, o całym świecie. Dziękujemy wszystkim rodzicom i dziadkom. To dzięki Wam jesteśmy dzisiaj tutaj. Dziękujemy za dar życia i przede wszystkim naszemu Panu Bogu Jezusu, bo On nas stworzył. Дякуємо також нашим батькам, бабусям і дідусям, не тільки моєї родини, а з цілого світу. І завдяки вам ми сьогодні тут. Дякуємо за дар життя, дякуємо нашому Богу Ісусу, бо Він нас створив. Dziękuję wszystkim.